Cześć, w dzisiejszym drafcie mogę wybrać tylko jednego piłkarza z każdej ligi. Zaczynamy od formacji, postawmy na cztery jeden dwa jeden dwa, bo mamy tutaj wszystkie najważniejsze pozycje. W razie czego mam pięć takich zapasowych slotów ze względu na rezerwy, nie? Wybieramy drugą ligę hiszpańską. No ławka rezerwowych się nie liczy, więc na przykład mogę wybrać dwie ikony, ale koniec końców i tak tylko jedna trafi do naszej głównej drużyny, jest Harvey Elliott. No ale nie, no... Niech będzie Freigang. O proszę, Ronaldo Nazario, ale problem polega na tym, że on ma kartę Toty, nie? I w razie czego? W razie czego ja go mogę wziąć? Może pojawi się lepsza ikona, jak na przykład ten Johan Cruyff. Wolałbym tym nowym zagrać, no ale do, na razie nie wybrzydzam, nie? No ten Bayer z Bundesligi nie wygląda źle. Przy okazji mamy trochę niemieckiego zgrania, następnie, no nie no, ten Nico Williams ma lepszą kartę, dlatego niech będzie Rzejse? Uuu, Sadio Mane, nie grałem jeszcze tą kartą, pięć sztuczek, bierzemy go. Następnie, no tak spokojnie, myślę, że Bompastor nas zadowoli. Innej karty tak naprawdę z Ligi Kobiecej Francuskiej nie widzę tutaj. Marquinhos wygląda solidnie. Upamecano, ale mam nadzieję, że poleci ktoś lepszy, nawet z Bundesligi. Mamy Zanettiego, ale nie ekscytuje mnie ta karta, dlatego stawiamy na Demarcosa. Wybierzmy teraz bramkarza, no i jest Alisson, ale no właśnie. Raczej karty Premier League nie będę chciał marnować na bramkarza. Dudek też się zalicza do Premier League, mimo że jest bohaterem, dlatego wybiorę... Dobra, w razie czego wezmę Alissona i będziemy kombinować. Na razie jesteśmy na etapie wyboru kart, później zrobimy tak, żeby były te różne ligi. Ale oczywiście staram się teraz podejmować mądre decyzje. Niech będzie to Lemuel, która no nie znajdzie się u nas ze względu na to, że stawiamy raczej na Bompastor, następnie tragedia, żadna z tych kart nie trafi do naszej wyjściowej jedenastki. No ale gdzie się podziały jakieś nowe karty? No przecież w ogóle nie lecą ci zawodnicy dynastii, o co tutaj chodzi? Debinnie weźmy. Jest Wesley Sn- O tak, i mamy, mamy, no Nazario, musisz mi wybaczyć. Taki challenge, chciałbym zagrać tą dwójką. A może zmienię rodzaj filmu? Nie, no nie, zasady to zasady. Dobra, gramy tym Johanem i teraz trzeba myśleć. Potrzebuję środkowego obrońcy albo napastnika. Jest yy, Leo Messi, no i nikogo innego z M L S-u tutaj nie planujemy. Ludzie, Leo Messi, Toty oraz Johan w jednej drużynie, no to jest bajka. Potrzebujemy środkowego obrońcy. Loftus-Cheek może grać na S P D i nie mam nikogo z włoskiej, dlatego postawimy na Anglika. Będzie, wydaje mi się, że najlepszą opcją. Jest Frimpong, jest Weiser. Kurczę, mocno się te karty powtarzają. Di Marco mógłby grać na S O. Wezmę Di Marco, bo wolę go zamiast Upamecano, wiecie, i no zaraz kogoś za Loftusa tu wrzucimy. Leci coś mocnego, to Acuña. No mam Demarcosa z Ligi Hiszpańskiej. Ale poczekajcie, Günther, Günther. Wezmę Gosensa. No i pozostał nam tak naprawdę bramkarz. Ej, tu żadne mocne karty z Premier League nie leciały, dlatego dobrze, że postawiłem na tego Alissona. Znaczy powiem wam tak, mogło wyjść to zdecydowanie lepiej, ale ze względu na to, że jest Johan, to muszę to zagrać. Chciałem zrobić tak, że Gosens będzie na S P D. No olewamy z graniem. Mamy jedenaście różnych lig w pierwszej drużynie. Niestety nie ogarnąłem sensownej ławki rezerwowych, co oznacza, że z ławki nikogo wpuszczać nie mogę. W razie czego Debinnie mogę dać na ławkę, bo w końcu nie mam żadnej karty z żeńskiego M L S-u. Mam nadzieję, że poleci argentyński menedżer. Aha, o, za dużo, za dużo wymagam. Chociaż Mane otrzymał jeden punkt. W sumie mamy dziesięć zgrania. Ta Freigang ma cztery na trzy. Wierzę jednak, że Messi oraz Johan Cruyff nas wykarują do chociaż trzeciej rundy.
W pierwszym meczu gramy no na sensowną drużynę, ale no zwykły Johan na tym etapie. Kaptur gotowy, nastawienie gotowe, no i ty jeszcze kogoś wpuszczasz, brutalu! Nie wiem, co mój przeciwnik planuje, ale trochę zajęło mu rozpoczęcie tego spotkania. X-em się podaje jak coś. Że powiem tak, jak mamy to szybko wygrać, to ja się nie obrażę. Co on robi? Dlaczego on nie gra? Johan Cruyff? Pole karne? Nie, nie, on nie grał, ja nie trafiłem! Najgorsze jest to, że i tak mu komputer z automatu piłkę odbiera, ledwo co jestem w stanie przejść. Będzie jednak Leo Messi, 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 wjeżdżamy sobie na R jeden i to musi być... On nimi nie steruje, nie? W tej grze się gra najtrudniej, gdy przeciwnik nie gra. No, chciałbym żartować, ale no... Przecież z automatu, mu ciągle z automatu... Dobra, Johan i ja zwariuję. A może on robi sobie challenge, czy wygra mecz, <laughs> nie trzymając pada? Chyba jest to możliwe. Nie, no... no. Messi, pole karne, jest! Ale jestem dobry. Nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi, ale tak dla bezpieczeństwa strzelę jeszcze drugą bramkę. Widzimy się w rundzie drugiej. Nie wiem, co tu się stało. Możecie mi wierzyć lub nie, ale czekam trzy godziny, aż kogoś mi znajdzie. Nikt to nie gra. Kończymy. A jednak znalazł się ktoś odważny, M C Maguire. Nie mam pojęcia, skąd mi tu wylosowało przeciwnika. Pasqueroco, Los Alberto, Pop, Van Persie nowy. I Hansen, ale ma ładną niebieską stronę. Uwaga, Ribery to raczej będzie gol. Tragicznie, Alisson, się zachowałeś. Dlaczego? Dlaczego ci bramkarze są jacy są? Sadio Mane, tak chciałbym zobaczyć Johana ładnie wchodzącego. Będzie to jednak Sadio Mane w drugą stronę, jeden jeden. Van Persie się świetnie obrócił. No i co? No gol! Ogółem ja już wiem, że w tym meczu co najmniej dziesięć goli pada. Teraz Mane. On też potrafi szybko biegać, potrafi podać. Super. Freigang! O Jezus, ale szkoda, że Jace tak szybciej nie zareagowała. Ona ma... Nie wiem, co potrafił. Bo coś potrafi. Messi do załatwienia, masz podstawowego Carlosa Alberto. Udaje, udaje się uciec od niego. Dokładamy standardową sztuczkę, jeszcze Elastico. Leo Messi. Tragedia. Jest pomyłka, Johan! Mam nadzieję, że on nie wyjdzie przy remisie. Co on odwalił? Messi, Johan. Będzie czy nie? Kurczę, no szkoda, że ma chłop trzy karty toty z jednej strony. W szczególności ten Frimpong mnie denerwuje, bo jest dobry. Nie, nie lubię dobrych rywali, wiecie? I dobrych kart. Marquinhos, dawaj, załatw tutaj Holendra, który się nieźle podłączył, ale... Aha, on to utrzymał? Serio? Van Persie? Ten Alisson jest tragiczny, naprawdę. Czemu nie było nikogo innego z Premier League do wyboru ciekawego? Messi wjechał, uderzy. Serio? Prosto w bramkarza, Leo. Po, obudź się, co? No nie, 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 czysto, czysto w piłkę. Nie robię tutaj z siebie głupka jak zawsze. No nic, no jedną rundę przeszedłem, chyba że teraz... Słupek! Jace to nie przechodzi, jest jednak Leo Messi, będzie... Tak jest! A może przyciśniemy, może to wykorzystamy. Johan, czy dośrodkuje na Messiego? Messi, proszę! Kurde, prosto w bramkarza, no tak, to nie tak miało być. Niestety są kłopoty, wierzę jednak w Bompastor. Hansen, Graham, jakiś fałszyk, coś. Dobrze próbuję to rozegrać i...
Przejęcie, prze... Nie, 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 ale dobrze, że mu się zgliczował ten Owajran i lecimy. Ostatnia akcja należy do nas. Gosens, masz jedno zadanie, podał do Jace i ona. Ona wbiegnie w pole karne, ona jest szybka i mam nadzieję, że potrafi podać Johan! Come on! Ale tak mnie to wkurza w tej grze, że nie da się strzelić z pierwszej piłki praktycznie. Ja od razu, od razu naciskałem. On musiał przyjąć. Przecież to jest tragiczne. On podał. Johan do Sadio Mane. Ma power shoty i to jest koniec, wygraliśmy. W ramach miłego przerywnika otwórzmy sobie paczkę z bohaterem. Ej, dobra, bo tu może polecieć zwykły bohater. Czemu tu są aż takie wymagania? To za dwadzieścia koła powinno być, jak tu Dudek poleci. Ta gwarancja osiemdziesiąt sześć za wiele nam nie daje, ale kiedyś w ramach przerywnika w drafcie otworzyłem paczkę, trafiłem Cristiano Ronaldo. Był to piękny moment, więc może tutaj też trafimy kogoś z topu. To jest podstawowy bohater i to będzie Rudi Voller. No i po co? Po co mi coś takiego, jak ja kilka dni temu trafiłem jego kartę fantasy, która też jest nic nie warta. Nie róbcie tego, nie? Jesteśmy w rundzie trzeciej i tak naprawdę jestem zadowolony. Na co gramy? Ona Batię na środku obrony. Seedorf, ee, tak jak na draft to spokojnie. Ten mecz przed chwilą był bardzo dziwny. Cieszę się, że udało się przejść, bo no tak nie czuję, byśmy wykorzystywali potencjał Johana. Wierzę, że teraz wykminimy coś fajnego z nim. Czy on może... Ja ogólnie czaję tego stylu gry. Mam wrażenie, że czasami on źle działa. Ja się zastanawiam, czy ten styl z rakietą w ogóle dobrze działa, bo często tak jakby nie aktywuje się w trakcie tego biegu. Może ja coś źle robię, no i kurde, karny Di Marco! No nic, ostatnio dobrze wyczułem, więc szczerze prawy dolny, tak po prostu. Alice, oj, oj, oj. Świetnie Mane, nie wiem co tu robił i teraz z pierwszej piłki Freigang. Leo Messi musiał zagrać do Johana, będzie power shot. Kurczę, nie było, o to chodzi, że nie było, mimo że nacisnąłem. Gosens, prosta piłka, Johan, super. No myślałem, że <laughs> uda się załatwić Batię, która no nie gra w rzeczywistości na środku obrony. Jak widzimy, Hiszpanka sobie na luzie jest w stanie poradzić z Johanem wartym dziesięć milionów. Cieszy mnie to. Teo Hernandez będzie czy nie? No z prawej <laughs> nogi jeszcze finezyjne takie uderzenie, ja pierdzie. Ale dobra, no to Toty, Toty to jeszcze jestem w stanie zrozumieć. Czyżby Teo po raz drugi? Oczywiście. No są kłopoty i no nie potrafi trafić w piłkę ten Di Marco. Rany, no nie grałem gorszą kartą, kurde. Ale tak to jest, jak dali mi środkowego obrońcę z myśliwym i jeszcze biedak z grania nie ma. Roberto Carlos, no chyba mógłbym tu coś chronić. To w ogóle siły nie miało. Mam nadzieję, że siły jednak będzie miał Johan, by podać to teraz, teraz do Leo Messiego. Leo Messi. Leo, Leo, ja cię proszę. Dobra, jeśli to wykończymy, to ja wierzę. Messi, musisz, musisz, dziękuję. Puściłem Debinię za Freigang i co mogę powiedzieć? Mamy dwadzieścia minut. No jak to, gdzie tu jest faul? Jeszcze sam na sam praktycznie leci ten Eusebio, naprawdę? Tyle z mojego comebacku.
No chyba że od razu uda się odpowiedzieć, prawda? I tak naprawdę nic się tutaj nie będzie liczyło. Karny. Niestety tylko żółta kartka dla Kafu. Mam nadzieję, że Johan Tra... Bo ja się chyba tam rzuciłem wcześniej, nie? Ja nie pamiętam. dziesięć minut na dwa gole. No nie wiem, nie wiem. Bardzo żal tego rzutu karnego. No ale to była niestety moja wina. Jest jednak Debinia. Leo Messi i teraz jeszcze jedna próba. Leci Johan. Johan się rozpędza. Johan załatwił Onebatię. Co? Seedorf. Brawo, Alisson. Może honorowo power shot Johanem. No nie uda się, nie uda. A może teraz Johan. <laughs> O, jeszcze no, no nie, nie uda się no. No niestety, na lepsze nagrody nie zasłużyłem. No wielka szkoda, że ten Johan nie poleciał w jakimś normalnym drafcie, ale takie życie, no miał być challenge i był challenge i muszę wam powiedzieć, że trudno się grało, no sami widzieliście, że miałem problemy. Szkoda, że no nie... Co to jest? Ten? Mi Mitrowicz? Chyba tak. Szkoda, że trochę lepsze karty nie leciały, nie? Bo zamiast Gosensa to mogliśmy mieć jakiegoś Goreckę właśnie, ale no, no, no niestety, no nie było, nie było z czego wybierać. W drugiej paczce mamy gwarancję jednego rzadkiego zawodnika i może to będzie Gorecka? No nie, no to będzie nie wiem kto. W ramach bonusu otwórzmy pięć razy osiemdziesiąt cztery, za coś to dostałem, pewnie za jakieś codzienne zadania. To może być ciągle ikona, bo ta gra jest zepsuta. S P D Kimmich? Nie, Oberdorf albo Arnold. Razem z Oberdorf przychodzi do nas Donnarumma. Ja co je? No ja nie wierzę, wychodzi Donnarumma i Oberdorf, a w środku ikona i bohater. Przecież jak pięknie to na walkoucie by wyglądało. Te dwie karty są w sumie warte no jakieś yy, sześćdziesiąt tysięcy, ale są to dobre fodery. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia, cześć!